Ludzie nie są więźniami przeznaczenia, lecz jedynie więźniami swych własnych umysłów. Franklin Delano Roosevelt. To proste, ale niezwykle głębokie stwierdzenie, które podkreśla, że to, co nas ogranicza, często nie jest wynikiem zewnętrznych okoliczności, ale naszego własnego podejścia i sposobu myślenia. Każdego dnia budzimy się z możliwością podjęcia decyzji, które mogą zmienić nasze życie, ale często jesteśmy sparaliżowani przez nasze własne przekonania i lęki. Często czujemy się uwięzieni przez okoliczności, a w rzeczywistości to nasz sposób myślenia tworzy te bariery. Ile razy już słyszałeś o tym, jak zmienić swoje życie, jak zacząć działać, jak wziąć sprawy w swoje ręce? Cóż, pewnie więcej razy niż jesteś w stanie zliczyć. I choć wciąż jesteś tutaj, szukasz kolejnego bodźca, kolejnej motywacji, to może ten moment jest właśnie tą iskrą, której potrzebujesz. Ale wiesz co? Ten filmik nie będzie kolejną motywacyjną gadką, która da ci chwilowy zastrzyk energii, po którym wrócisz do starych nawyków. Tutaj będą konkrety. Prawdziwa zmiana nie zaczyna się od potężnego impulsu z zewnątrz, ale od cichej, ale zdecydowanej decyzji, że teraz jest ten moment, kiedy w końcu coś zrobisz inaczej. Często myślimy, że potrzebujemy idealnych warunków, doskonałego momentu, by zacząć, ale prawda jest taka, że zmiana zaczyna się wtedy, gdy decydujesz się działać pomimo braku tych idealnych warunków. To nie los decyduje o tym, kim się stajemy, ale nasza gotowość do podjęcia kroków ku zmianie, nawet gdy wydaje się to trudne. Zanim jednak ruszysz do działania, warto spojrzeć na cały proces zmiany z odpowiednim dystansem. Zmiana nie jest liniowym procesem, to sinusoida pełna wzlotów i upadków. Nikt nie jest idealny, więc jeśli coś ci nie wyjdzie, nie łam się. Ważne, żeby próbować i podejść do tego z otwartym, pozytywnym nastawieniem. Twoje rutyny mogą się rozwalić, mogą zdarzyć się leniwe dni, a plany mogą pójść w niepamięć. To normalne. W świecie, gdzie tak wiele nacisku kładzie się na perfekcjonizm, warto pamiętać, że każda zmiana, każdy krok naprzód, choćby najmniejszy, jest wartością samą w sobie. To wytrwałość, a nie bezbłędność prowadzi do sukcesu. Dlatego teraz czas na konkrety. Oto 10 rzeczy, które możesz zrobić, aby zacząć zmieniać swoje życie. To proste, ale skuteczne kroki, które możesz wprowadzić od razu. Nie potrzebujesz niczego więcej. Tylko decyzji, żeby zacząć. Więc jeśli naprawdę chcesz coś zmienić, przestań czekać na idealny moment, bo idealny moment jest teraz. Zamiast czekać, aż wszystkie okoliczności się ułożą, zacznij działać z tym, co masz tu i teraz. W końcu to twoja determinacja, a nie los, zadecyduje o tym, gdzie będziesz za tydzień, miesiąc czy rok.
Zacznij od zrobienia porządku ze swoim układem dopaminowym. Nasze życie codzienne jest przesycone natychmiastowymi gratyfikacjami. Scrollowanie mediów społecznościowych, gry komputerowe, binge-watching seriali. Wszystko to dostarcza mózgowi ogromnych dawek dopaminy, co z czasem prowadzi do obniżenia zdolności czerpania przyjemności z prostych, codziennych rzeczy. Problem polega na tym, że w takim stanie coraz trudniej jest zmotywować się do działania, które nie przynosi natychmiastowych rezultatów. Jak to więc ogarnąć? Spróbuj przez jeden dzień albo nawet kilka godzin ograniczyć wszystkie te natychmiastowe źródła przyjemności. Odłóż telefon, wyłącz komputer, zrezygnuj z fast fooda. Zamiast tego skup się na prostych, ale wartościowych czynnościach. Spaceruj, medytuj, czytaj książkę, a może napisz coś w dzienniku, albo w ogóle spróbuj go założyć. Detoks na pewno pomoże Ci zresetować system nagrody i odzyskać kontrolę nad swoimi pragnieniami. Dr Andrew Huberman, neurobiolog z Uniwersytetu Stanforda, często mówi o wpływie dopaminy na nasze codzienne życie. W jednym ze swoich podcastów, Huberman Labs Podcast, wyjaśnia, jak nadmierne korzystanie z social mediów i innych szybkich źródeł dopaminy może prowadzić do chronicznego zmęczenia i braku motywacji. Poleca on dopaminowy post jako sposób na przywrócenie naturalnej równowagi w mózgu. Jeśli chcesz poznać ten temat głębiej, polecam Ci również książkę Dopamine Nation: Finding Balance in the Age of Indulgence autorstwa dr Anny Lembke, która dokładnie opisuje, jak współczesne życie wpłynęło na nasze uzależnienie od szybkich przyjemności. Numer 2. Skup się na nałogach. Nałogi, te małe potwory, które wydają się niegroźne, ale z czasem przejmują kontrolę nad twoim życiem. Może to być picie alkoholu, palenie ganji, palenie papierosów, przejadanie się czy ciągłe sprawdzanie social mediów. Cokolwiek to jest, zrozum, że te nałogi są barierami, które stoją na drodze do zmiany. Jak się ich pozbyć? Nie próbuj od razu rzucać wszystkiego. Zacznij od ograniczenia. Jeśli codziennie wypijasz 3 kawy, spróbuj zredukować to do 2. Palisz papierosy? Wyznacz sobie limit, który codziennie będziesz zmniejszał. W przypadku social mediów ustal konkretne godziny, w których będziesz je sprawdzać, zamiast robić to na okrągło. Stopniowe ograniczanie nałogów jest skuteczniejsze i mniej stresujące. Joe Rogan w jednym z odcinków swojego podcastu The Joe Rogan Experience rozmawiał z doktorem Gabor Maté, lekarzem i autorem książki In the Realm of Hungry Ghosts. Maté podkreśla, że nałogi często są wynikiem głębszych problemów emocjonalnych i nierozwiązanych traum. Zamiast traktować nałogi powierzchownie, warto przyjrzeć się, co leży u ich podstaw i pracować nad tym stopniowo, zamiast próbować natychmiastowych, radykalnych zmian.
Numer 3. Zadbaj o swoje zdrowie psychiczne. Nie zapominaj o nim. Wiele osób myśli, że jedynym problemem jest ciało, ale twoje zdrowie psychiczne ma kluczowe znaczenie dla twojej jakości życia. Zastanów się, kiedy ostatnio naprawdę zadbałeś o swój umysł? Jeśli czujesz, że utknąłeś, że zmagasz się z lękiem, stresem, depresją, marazmem, to może czas pomyśleć o wizycie u psychologa lub terapeuty. Nie ma w tym nic wstydliwego. To krok, który może pomóc ci lepiej zrozumieć siebie i swoje problemy, a także znaleźć skuteczne sposoby na ich rozwiązanie. Dodatkowo książka The Body Keeps the Score autorstwa Bessela van der Kolka to must read dla każdego, kto chce zrozumieć, jak ciało i umysł są ze sobą powiązane oraz jak trauma może wpływać na nasze zdrowie psychiczne i fizyczne. Numer 4. Stwórz zdrowe rutyny. Rutyny to fundament każdej zmiany. To, co robisz codziennie, ma znacznie większy wpływ na twoje życie niż sporadyczne zrywy motywacji. Jak więc zacząć? Zacznij od prostych rzeczy. Wstań rano i wyjdź na spacer, nawet jeśli to tylko 10 minut. Świeże powietrze i światło dzienne pomogą ci się obudzić, poprawią nastrój i zwiększą poziom energii na resztę dnia. Dodatkowo, poranny spacer daje ci chwilę na zebranie myśli i przygotowanie się mentalnie do nadchodzącego dnia. Spróbuj ograniczyć niebieskie światło przed snem. Ekrany komputerów, telefonów i telewizorów emitują światło, które zakłóca produkcję melatoniny, hormonu odpowiedzialnego za sen. W telefonie powinieneś mieć opcję, która pozwala ci automatycznie wyłączać światło niebieskie w godzinach, w których nie sprzyja ono naturalnemu wyzwalaniu się tego hormonu. Kolejnym kluczowym elementem zdrowych rutyn jest planowanie swojego dnia. Wyznaczanie małych, realistycznych celów każdego dnia może znacznie poprawić Twoją produktywność i poczucie kontroli nad własnym życiem. Nie chodzi o to, aby zapełniać każdy wolny moment, ale o to, by świadomie decydować, na co poświęcasz swój czas. Możesz zaplanować czas na pracę, odpoczynek, aktywność fizyczną i rozwój osobisty. Małe cele, takie jak 15 minut czytania książki czy krótka medytacja, mogą w dłuższym czasie prowadzić do znaczących zmian w Twoim życiu. Tutaj polecam Ci zaznajomić się z twórczością Jamesa Cleara. Jest on autorem bestsellerowej książki Atomic Habits. Podkreśla znaczenie budowania zdrowych rutyn jako kluczowego elementu wprowadzania trwałych zmian. W swojej książce wyjaśnia, jak małe, codzienne nawyki mogą prowadzić do ogromnych transformacji w dłuższym czasie. Jeśli chcesz zrozumieć, jak rutyny kształtują Twoje życie, Atomic Habits to lektura obowiązkowa. Numer 5. Zmień nawyki żywieniowe.
Nie musisz od razu przechodzić na dietę, ale małe zmiany mogą zrobić dużą różnicę. Nie mówimy o drastycznych dietach ani jedzeniu liścia sałaty na śniadanie. Po prostu zacznij od ugotowania sobie jednego zdrowego posiłku z przepisu, który znajdziesz w internecie. Zrób to świadomie. Ciesz się procesem gotowania i jedzenia czegoś, co jest dobre dla twojego ciała. Pij więcej wody. To może brzmieć banalnie, ale nawodnienie ma ogromny wpływ na twoje samopoczucie i energię. Staraj się pić przynajmniej 2 litry wody dziennie. Zamiast sięgać po kawę czy napoje gazowane, wybierz wodę. Twoje ciało ci za to podziękuje. Dr Mark Hyman, autor książki Food, What the Heck Should I Eat, zaleca podejście oparte na świadomym wybieraniu jedzenia, które odżywia ciało, a nie tylko zaspokaja chwilowe zachcianki. Hyman podkreśla, że małe zmiany, takie jak wybieranie pełnowartościowych produktów, mogą mieć ogromny wpływ na twoje zdrowie. Jego książka to świetny przewodnik dla tych, którzy chcą zacząć zdrowie się odżywiać bez wprowadzania drastycznych diet. Numer 6. Ogranicz oglądanie pornografii. Pornografia jest jednym z tych nawyków, które mogą mieć bardziej destrukcyjny wpływ na twoje życie niż może się to wydawać na pierwszy rzut oka. Oglądanie pornografii może prowadzić do uzależnienia, wpływać na twoje zdrowie psychiczne, relacje i ogólną satysfakcję z życia. Choć na początku może się wydawać, że to bezpieczna forma rozrywki, coraz więcej badań wskazuje na jego długofalowe negatywne skutki. Regularne oglądanie pornografii może prowadzić do zmniejszenia wrażliwości na naturalne bodźce, co z kolei może skutkować problemami z libido i trudnościami w nawiązywaniu realnych relacji intymnych. Badania opublikowane w Journal of Sex Research wskazują, że nadmierna konsumpcja pornografii może prowadzić do wzrostu zachowań kompulsywnych i negatywnie wpływać na zdrowie psychiczne, zwiększając poziom lęku i depresji. Ponadto badania przeprowadzone przez doktora Gary'ego Wilsona, autora książki Your Brain on Porn, pokazują, że nadmierna konsumpcja pornografii zmienia sposób, w jaki mózg reaguje na przyjemność, co może prowadzić do uzależnienia od coraz bardziej ekstremalnych treści. Jeśli czujesz, że pornografia zaczyna przejmować kontrolę nad twoim życiem, spróbuj wprowadzić stopniowe ograniczenia. Zacznij od ograniczenia czasu spędzanego na oglądaniu pornografii, a następnie spróbuj całkowicie zrezygnować na określony czas. Istnieją również aplikacje i narzędzia, które pomagają w monitorowaniu i ograniczaniu czasu spędzanego na stronach pornograficznych. Ograniczenie lub całkowite zaprzestanie oglądania pornografii może pomóc w przywróceniu równowagi w systemie dopaminowym i poprawie ogólnego zdrowia psychicznego. Numer 7. Wprowadź zimne prysznice do swojej codziennej rutyny. Dlaczego miałbyś narażać się na ten nieprzyjemny dyskomfort? Czy to tylko kolejny trend, czy może istnieją rzeczywiste korzyści, które mogłyby przekonać cię do codziennego zanurzania się w lodowatej wodzie? Okazuje się, że zimne prysznice mają wiele zalet, które mogą wpłynąć na twoje samopoczucie, zdrowie i psychikę. Regularne branie zimnych pryszniców może przynieść szereg korzyści zdrowotnych, w tym zwiększenie odporności, poprawę krążenia, przyspieszenie regeneracji mięśni po wysiłku fizycznym oraz poprawę nastroju.
Kiedy zanurzasz się w zimnej wodzie, twoje ciało reaguje na stres, uruchamiając reakcję fight or flight, czyli walcz lub uciekaj. Ta reakcja bardzo mocno pobudza układ nerwowy, co może pomóc w walce z depresją i lękiem poprzez zwiększenie poziomu endorfin i innych neuroprzekaźników poprawiających nastrój. Jeśli myśl o nagłym zanurzeniu się w lodowatej wodzie jest zbyt przerażająca, zacznij od ciepłego prysznica i stopniowo obniżaj temperaturę wody przez ostatnie 30 sekund. Z czasem zwiększaj długość zimnych pryszniców, aż dojdziesz do pełnej zimnej sesji. Możesz również spróbować naprzemiennych pryszniców, na przemian ciepłych i zimnych, co dodatkowo pobudza krążenie i dodaje energii na resztę dnia. Wim Hof, znany jako człowiek lodu, stał się symbolem ekstremalnych technik oddechowych i ekspozycji na zimno. Hof podkreśla, że zimne prysznice mogą zwiększyć odporność organizmu na stres oraz poprawić ogólną jakość życia. Jego metoda, zwana Wim Hof Method, jest oparta na trzech filarach: zimnie, oddychaniu i umyśle. W jednym z odcinków podcastu Joe Rogana Hof szczegółowo omawia, jak zimno wpływa na nasze ciało i umysł, zachęcając do stopniowego wprowadzania tej praktyki w codzienne życie. Możesz także sięgnąć po książkę The Wim Hof Method – Activate Your Full Human Potential, aby dowiedzieć się więcej o korzyściach zimnych pryszniców i technikach, które pomogą Ci zacząć. Numer 8. Zacznij medytować. Czy to naprawdę działa, czy to tylko kolejny trend, który za chwilę przeminie? Czym jest ta praktyka, która przyciąga miliony ludzi na całym świecie? I dlaczego miałbyś zacząć medytować, skoro masz tyle innych rzeczy na głowie? Medytacja może wydawać się prostą techniką, ale jej efekty mogą być głębokie i długotrwałe. Medytacja pomaga uspokoić umysł, poprawić koncentrację, zmniejszyć poziom stresu i zwiększyć poczucie wewnętrznego spokoju. Regularna medytacja może prowadzić do poprawy zdrowia psychicznego, lepszego radzenia sobie z emocjami i ogólnej poprawy jakości życia. Badania opublikowane w Journal of Clinical Psychology pokazują, że medytacja może pomóc w redukcji objawów lęku i depresji oraz zwiększyć odporność na stres. Medytacja to także sposób na lepsze zrozumienie siebie. Daje przestrzeń, aby przyjrzeć się swoim myślom, emocjom i nawykom, co może prowadzić do głębszej samoświadomości i lepszego zarządzania swoim życiem. Jeśli nigdy wcześniej nie medytowałeś, zacznij od krótkich sesji, np. 5 do 10 minut dziennie. To nie będzie łatwe. Znajdź sobie spokojne miejsce, usiądź wygodnie, zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Kiedy twoje myśli zaczną się rozpraszać, delikatnie wróć do koncentracji na oddechu. Możesz skorzystać też z różnych aplikacji do medytacji, takich jak Headspace czy Calm, które oferują prowadzone medytacje dla początkujących. Medytacja staje się skuteczna, gdy praktykujesz ją codziennie. Ale nie przejmuj się, nawet jedna sesja może już przynieść ci wiele dobrego.
Sam Harris, neurobiolog i autor książki Waking Up: A Guide to Spirituality Without Religion, jest jednym z największych zwolenników medytacji opartej na uważności, mindfulness. W swoim podcaście Waking Up Harris często omawia korzyści płynące z medytacji, zarówno z perspektywy naukowej, jak i duchowej. Jego podejście do medytacji jest proste, ale głębokie i zachęca do regularnej praktyki jako sposobu na zwiększenie samoświadomości i wewnętrznego spokoju. Książka Waking Up to doskonałe źródło dla tych, którzy chcą zrozumieć, jak medytacja może wpłynąć na ich życie. Numer 9. Praktykuj wdzięczność i pozytywne nastawienie. Czy codziennie doceniasz to, co masz, czy raczej skupiasz się na tym, czego ci brakuje? Czy wiesz, że regularne praktykowanie wdzięczności może przekształcić twoje życie, wpływając na sposób, w jaki postrzegasz świat i jak się w nim czujesz? Wdzięczność to coś więcej niż tylko mówienie dziękuję. To sposób myślenia, który może odmienić twoją perspektywę. Badania pokazują, że osoby regularnie praktykujące wdzięczność doświadczają wyższego poziomu szczęścia, lepszych relacji międzyludzkich i mniejszego stresu. Wdzięczność pomaga skupić się na pozytywnych aspektach życia, co z kolei zwiększa poczucie satysfakcji i zadowolenia. W jednym z badań opublikowanych w Journal of Positive Psychology stwierdzono, że osoby, które codziennie zapisywały trzy rzeczy, za które są wdzięczne, zauważyły znaczną poprawę swojego samopoczucia i redukcję objawów depresji w ciągu kilku tygodni. Zacznij więc od prostego ćwiczenia. Każdego wieczoru przed snem zastanów się nad trzema rzeczami, za które jesteś wdzięczny. Możesz je zapisać w dzienniku wdzięczności lub po prostu przemyśleć przed zaśnięciem. To mogą być małe rzeczy, jak smaczna kawa rano, albo większe, jak wsparcie bliskiej osoby. Kluczem jest regularność i szczerość w praktykowaniu wdzięczności. Z czasem zauważysz, że twoje podejście do życia staje się bardziej pozytywne, a codzienne problemy mniej stresujące. Numer 10. Minimalizm cyfrowy. Ile czasu dziennie spędzasz przed ekranem? W erze cyfrowej nasze życie jest wypełnione nieustannymi powiadomieniami, mailami, social mediami i filmami, które pochłaniają naszą uwagę. Choć technologia niesie za sobą wiele korzyści, nadmierne jej używanie może prowadzić do wyczerpania, niepokoju i rozproszenia. Jak więc odnaleźć w tym równowagę? Otóż minimalizm cyfrowy to koncepcja polegająca na świadomym ograniczeniu korzystania z technologii w celu odzyskania kontroli nad swoim czasem i uwagą. Nie chodzi o całkowite odrzucenie jej, ale o to, by korzystać z niej w sposób, który służy twoim celom i wartościom. To ty masz kontrolować ją, a nie ona ciebie. Zacznij od prostych zmian, takich jak ograniczenie czasu spędzanego w social mediach, wyłączenie powiadomień czy wyznaczenie konkretnego czasu na sprawdzenie maili. Możesz także wprowadzić zasady takie jak cyfrowy detoks w weekendy, gdzie przez określony czas całkowicie rezygnujesz z używania technologii.
Przechodząc do końca, zmiana to nie jest akt jednorazowy, ale ciągły proces, który toczy się przez całe życie. Możemy planować, ustalać cele, budować rutyny, ale najważniejsze jest to, co dzieje się pomiędzy, w chwilach zwątpienia, w małych porażkach, w drobnych zwycięstwach. Czy naprawdę jesteśmy w stanie zmienić swoje życie? Może to życie zmienia nas, subtelnie kierując nas w stronę, której nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Zastanów się przez chwilę, czy to, kim jesteś dzisiaj, jest wynikiem twoich świadomych decyzji, czy raczej przypadkowych zdarzeń, które cię ukształtowały. Czy zmiana jest w ogóle możliwa, jeśli nasze życie to ciąg nieprzewidywalnych zdarzeń? A może prawdziwa zmiana zaczyna się od akceptacji siebie, swoich ograniczeń, a także tej niepewności, która towarzyszy każdemu krokowi naprzód. Filozofowie od wieków debatują nad naturą zmiany i tego, co to znaczy być naprawdę wolnym. Czy wolność polega na możliwości wyboru, czy może na zdolności do zaakceptowania tego, czego nie możemy zmienić? Może największą zmianą, jaką możemy wprowadzić w swoim życiu, jest zmiana naszego podejścia do samej zmiany. Nauczenie się, że proces ten jest pełen nieprzewidywalności i że nie wszystko zawsze będzie szło zgodnie z planem. Zastanów się, czy naprawdę pragniesz zmiany, czy może jedynie poszukujesz poczucia kontroli nad tym, co wydaje się chaotyczne. A może prawdziwa zmiana zaczyna się w momencie, kiedy przestajemy walczyć z tym chaosem, a zaczynamy go akceptować i wykorzystywać na swoją korzyść. Czy nie jest tak, że każde wyzwanie, każda przeszkoda, którą napotykasz, jest w rzeczywistości okazją do wzrostu, do nauki, do tego, by stać się kimś lepszym? Na koniec pamiętaj, że każda wielka zmiana zaczyna się od małych kroków. Nie musisz od razu zmieniać całego swojego życia, zaaplikować wszystkich tych rad, które tutaj usłyszałeś. Wystarczy, że zaczniesz od jednego kroku, od jednej decyzji, od jednego nawyku, który stopniowo będzie prowadził cię do większej transformacji. I pamiętaj, że zmiana to proces. Czasem powolny, czasem bolesny, ale zawsze warty wysiłku. Bo na końcu tej drogi, bez względu na to, jak kręta by nie była, czeka coś, co być może jest najważniejsze. Lepsza wersja samego siebie. Więc pytanie, które warto sobie teraz zadać, brzmi: czy jesteś gotów na tę podróż? Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie zmiany, wiedząc, że czasem będzie to trudne, a nawet bolesne? Ale jeśli odpowiedź brzmi tak, to co jest pierwszym krokiem, który podejmiesz już dziś? Dzięki za wysłuchanie podcastu. Chciałbym, żeby wszystkie te rzeczy, które tutaj usłyszałeś, wziął z pewnym dystansem. Każdy z nas jest inny, każdy ma inny próg tego, ile jest w stanie zrobić, jak daleko jest w stanie przesunąć swoje granice. Więc spróbuj, po prostu spróbuj i zobacz, jak daleko jesteś w stanie zajść. Dzięki. Do usłyszenia. Cześć.